Witam Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj przedstawiam montaż instalacji gazowej w Citroenie C pięć z dwulitrowym wolnossącym silnikiem o mocy stu czterdziestu koni. My dzisiaj zainstalowaliśmy tutaj instalację B R C Sequent trzydzieści dwa z podłączeniem pod O B D. Pokażę teraz poszczególne podzespoły tej instalacji. Zaczniemy od reduktora, który znajduje się tam na ścianie grodziowej. Po prawej stronie reduktora mamy filtr fazy ciekłej razem z cewką odcinającą gaz. Po lewej stronie reduktora mamy filtr fazy lotnej, a idąc dalej po poszlowanych przewodach dochodzimy pod osłonę silnika, gdzie znajdują się wtryskiwacze gazowe. Elektronika sterująca została pięknie zamontowana pod, właściwie w skrzynce z bezpiecznikami obok komputera gazowego, benzynowego. Przełącznik gazu został zamontowany wewnątrz samochodu po lewej stronie kierownicy w schowku. Wlew gazu w tym przypadku został zamocowany z zewnątrz samochodu, jest dokręcana końcóweczka po lewej, po prawej stronie auta w zderzaku na dole. Tutaj tak sprytnie jest zrobione, że go praktycznie nie widać. <clears throat> Także można powiedzieć, że jest ukryty. W samochodzie zamontowaliśmy zbiornik gazowy oczywiście w miejsce koła zapasowego pojemności pięćdziesięciu sześciu litrów, czterdzieści sześć litrów będziemy mieli gazu do użycia. Tutaj pięknie widać, że podłoga w żaden sposób nie jest zaburzona. Zaraz spróbujemy podnieść to wielkie koło, żeby odsłonić zbiornik. Także trzeba było chwilę powalczyć, żeby wyciągnąć koło, ale zbiornik elegancko nam tutaj właśnie teraz się ukazuje. To jest pięćdziesiątka szóstka, tak jak mówiłem, czyli czterdzieści sześć litrów gazu będziemy mieli do wyjeżdżenia. Pozwoli nam to na uzyskanie zasięgu około trzystu siedemdziesięciu kilometrów. Auto pali jedenaście litrów benzyny, gazu będzie palić dwanaście litrów. Koszt przejechania jednego tysiąca na benzynie jest to pięćset pięćdziesiąt złotych, na gazie dwieście czterdzieści. Oszczędności są większe niż połowa, bo na każdy tysiąc kilometrów przejechanych na gazie względem benzyny oszczędzamy trzysta dziesięć złotych. Instalacja do tego pojazdu w Energy Gaz Polska kosztuje dwa tysiące dziewięćset złotych. W tym przypadku zwróci się po przejechaniu około dziewięć tysięcy trzystu kilometrów. Dziękuję bardzo, ode mnie to wszystko. Zapraszam do śledzenia naszego kanału na YouTube, jak i oglądania innych filmików, na przykład z, monta- z jazdy testowej tym samochodem. Dziękuję.